Serdecznie witam w odcinku trzecim playlisty Wiatr ze Wschodu pod tytułem Fałszywy powód. W poprzednim odcinku przedstawiłem powody i konsekwencje wybuchu wojny krymskiej z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Nawiązałem również do teorii Darwina i wykorzystanie jej przez ideologów komunizmu. W tym odcinku przedstawię rolę, jaką odegrała Rosja w amerykańskiej wojnie domowej, nazywanej też wojną secesyjną, toczącej się w dziewiętnastym wieku. Jest takie powiedzenie, gdzie Rzym, a gdzie Krym? Takie właśnie pytanie można zadać w aspekcie przybycia marynarzy z carskiej Rosji, którzy zawinęli do San Francisco i Nowego Jorku w dziewiętnastym wieku. Co robili Rosjanie w Ameryce w czasie wojny secesyjnej? Czy zniesienie niewolnictwa było faktyczną przyczyną wybuchu tej wojny? I kto maczał w tym swoje brudne paluchy? Odpowiedzi na te pytania znajdujemy w książce Planeta Rothschildów. Amerykański system protekcjonalizmu i ochrony handlu przynosi głównie korzyści dla północy kosztem południa. Umacnianie tego systemu wywołuje tarcia pomiędzy tymi regionami. Innym czynnikiem jest przekonanie o własnej nieomylności nowych Anglików z północy, którzy nienawidzą bardziej wolnościowych i czasami mniej wykształconych obywateli południa. Południowcy są świadomi tej wyniosłej skłonności, co z kolei napędza gniew do Yankees. Wygląda na to, że przed wybuchem wojny secesyjnej Amerykanie z południa byli wykorzystywani przez północ. Rozgrywanie północno-centralnego rządu przeciwko południowej konfederacji bardzo dobrze ukazuje, jak zręcznie globaliści działali wówczas i jak działają dalej. Kiedy napięcie pomiędzy południem a rządem federalnym Stanów Zjednoczonych zaczyna wrzeć, Stany południowe, czyli Konfederacja, zaczynają odchodzić od Unii. W kwietniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego po sprowokowanym ataku południa przeciwko północy w forcie Sumter prezydent Lincoln wydaje rozkaz inwazji na południe.
Podsumowując, prawdziwym powodem wybuchu wojny secesyjnej była polityka protekcjonalizmu interesów handlowych na korzyść północy. Dodatkowym czynnikiem zapalnym było uznanie wyższości rządu centralnego północy nad Konfederacją Południa. Wojna domowa rozpoczęła się od sprowokowanego ataku południa na Fort Sumter. Wbrew popularnej wersji historii, główna przyczyna wojny domowej nie była związana z niewolnictwem. Maksymalnie około trzech procent stanów południowych uznawało niewolnictwo, jak również tylko cztery północne stany były za kontynuacją niewolnictwa. Prezydent Lincoln był faktycznie przeciwnikiem niewolnictwa, ale później użył tego argumentu jako narzędzia propagandowego, wzmacniającego moralne poparcie dla jego prawdziwego celu, jakim było ocalenie i wzmocnienie Unii, czyli rządu federalnego. Poza tymi z północy, którzy szczerze pragnęli ocalenia Unii, i poza tymi z południa, którzy szczerze życzyli obrony ich wolności, istniały nieczyste charaktery działające w ukryciu po obu stronach, bez których tragiczna wojna mogłaby się nigdy nie wydarzyć. Owe tajemnicze siły zła przez cały okres trwania wojny domowej skutecznie blokowały rozwiązywanie sporów przez rozmowy pokojowe. Co najciekawsze, pomimo upływu stu sześćdziesięciu lat od zakończenia wojny secesyjnej, w Ameryce te same siły skutecznie ingerują w wojnę za wschodnią granicą, uniemożliwiając wszelkie rozwiązania pokojowe. O siłach zła ukrytych w cieniu wojny secesyjnej pisze King. Było również wielu Żydów energicznie popierających sprawę północy. August Belmont, agent finansowy domu Rothschildów, jest najbardziej znany spośród nich. Belmont jest niemieckim Żydem, który zmienił swoje nazwisko z Schonberg na Belmont. Jest on liderem odłamu wojennego Partii Demokratycznej, nazywanym Demokraci Wojenni. Senator Luizjany John Slidell nie jest Żydem, ale ma głęboko zakorzenione więzi rodzinne z Żydami. Córka Slidella jest zaręczona z baronem Fryderykiem Erlanger, francusko-żydowskim finansistą działającym w Paryżu. Erlanger pomaga zdobyć fundusze dla Konfederacji, narzucając południu lichwiarskie procenty i opłaty. Erlanger finansuje południe i co zostało potwierdzone nawet współcześnie w gazecie New York Times, jest bezpośrednio powiązany z domem Rothschildów.
Podsumowując, senator Slidell, jego żydowski szwagier Erlanger, jego żydowski siostrzeniec Belmont oraz jego żydowski kolega senator Benjamin tworzyli kazirodczy związek północno-południowy z bezpośrednim połączeniem poprzez Erlangera i Belmonta z domem Rothschildów. Zarówno po stronie północy, jak i południa działali żydowscy agenci związani z domem Rothschildów. Najbardziej znani z nich to August Belmont po stronie północy i Fryderyk Erlanger po stronie południa. Nie będę omawiał burzliwych dziejów sztucznie wywołanej wojny domowej, ale nawiążę do udziału Rosji w tym konflikcie. Włączenie się do wojny Brytyjczyków i Francuzów mogłoby przechylić szalę wojny na korzyść południa, co ostatecznie doprowadziłoby do rozbicia Amerykanów na dwa narody. Lincoln i jego sekretarz stanu William Seward zablokowali plany Juda Benjamina poprzez zwrócenie się do Rosji. Wyjaśniam w tym miejscu, że Judah Benjamin był żydowskim intrygantem działającym w ukryciu po stronie Konfederacji, czyli południa, mającym ogromne powiązania z bankami Europy. W wyraźnym przekazie skierowanym do swoich opłacanych przez Rothschildów wrogów z wojny krymskiej, car Aleksander drugi umieszcza większą część swojej pacyficznej floty w San Francisco i część swojej zachodniej floty w Nowym Jorku. Brytyjsko-francuscy podżegacze z wojny krymskiej dostają wiadomość i są zmuszeni do wycofania się. Po wojnie w uznaniu zasług i chęci spłacenia długu za rosyjską pomoc w powstrzymaniu Wielkiej Brytanii i Francji od włączenia się do wojny, Seward zorganizuje zakup Alaski od Rosji. Akt ten nazywany był wówczas szaleństwem Sewarda, ale teraz znamy przyczynę tego szaleństwa. Dzięki interwencji Rosji Brytyjczycy i Francuzi zostali powstrzymani przed włączeniem się do wojny secesyjnej, co udaremniło rozbicie Amerykanów na dwa narody. Włączenie się Brytyjczyków i Francuzów do wojny było zaplanowane przez żydowskiego intryganta Juda Benjamina, działającego na rzecz bankierów europejskich. Zakup przez Amerykę Alaski od Rosji był spłatą długu za udzieloną przez nią pomoc.
Podsumowując, powodem amerykańskiej wojny domowej, albo inaczej wojny secesyjnej, nie była walka o zniesienie niewolnictwa, jak to się przytacza w historii oficjalnej. Głównym czynnikiem był niesprawiedliwy system handlowy, dający przywileje północy kosztem południa. Dodatkowo działały żydowskie elity finansowe, reprezentowane w głównej mierze przez rodzinę Rothschildów. Elity te nie dążyły do zakończenia konfliktu, gdyż dzięki wspieraniu finansowemu zarówno północy, jak i południa osiągały ogromne korzyści finansowe. Pomoc Rosji powstrzymującej wejście Wielkiej Brytanii i Francji do wojny przyczyniła się do znacznego ograniczenia ofiar wojennych. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek trzeci, w którym opowiedziałem o roli, jaką odegrała carska Rosja w amerykańskiej wojnie secesyjnej. Serdecznie zapraszam na odcinek czwarty pod tytułem Śmierć w teatrze.